Wojna celna może przynieść światowy kryzys gospodarczy. W ubiegłym tygodniu prezydent Donald Trump nałożył kolejne cła na Unię Europejską. Według szacunków Reutersa amerykańskie cła obejmują już około 70% eksportu z Europy. Świat czeka teraz na odpowiedź Unii Europejskiej. Amerykanie cłami uderzyli też w Kanadę i Chiny. Chińczycy odpowiedzieli swoimi cłami i zapowiadają kolejne. W poniedziałek skutki tej wojny były widoczne na światowych giełdach. Po południu warszawska giełda zawiesiła na chwilę swoje notowania. Eksperci tłumaczą to obawami o emocjonalne zachowania po otwarciu giełdy w Nowym Jorku. Obawiano się przede wszystkim, że inwestorzy będą się wycofywać. Ogromne straty widoczne są też na giełdzie w Moskwie. Giełda w Pekinie zaczęła sesję też z ogromnymi stratami. Niemiecki DAX we Frankfurcie stracił również około 10%. Amerykański analitycy Wolfe Research oceniają, że jeżeli Stany Zjednoczone nie zliberalizują ceł, to ten kraj w tym roku może wejść w recesję. Co to oznacza jednak dla obywateli? Przede wszystkim na całym świecie trzeba się liczyć ze wzrostem inflacji, a to się przełoży na ceny.